Siema, widzowie, w kolejnym odcinku i dziś zagramy we F NAF Tower Defense. I dzisiaj przygotowałem na odcinek coś mega dobrego. Był, były dwa odcinki z F NAFa, tylko że to byłem o wiele słabszy, teraz się trochę jednostek pofarmiło. No i jak widzicie, mam zwykłego Scotta. I mam takie, no dużo itemków. A jak jedziecie sobie tutaj unit, na unita, na Unit Workshop, to ostatnio dodali y, Evolve Units. I no właśnie teraz mogę sobie ewoluować Scotta. Uff. Czy jestem pewien, żeby ewoluować? Że stracę oryginalną jednostkę. Dobra. Robimy to. O kurde. O kurde. Mamy to. Anim Dude. Dobra, let's go. Okidoki. Dobra, i jeszcze mam y, w Season Passie mam y, Tangle do odebrania, ale to na następny odcinek. Albo nawet dzisiaj. Jeszcze zobaczymy, tylko na początek musimy przetestować Anim Dude'a. Dobra. Pierwsze otwórzmy prezenty. Ani jednego shiny. Myślałem, że będzie chociaż jakiś shiny. Mm, spróbujmy nawet. Dobra, w sumie o tak spróbujmy, bo jak wcześniej grałem o ten tryb, to nie udało mi się. Ja na tym trybie zawsze ginę, dlatego muszę sobie autoskipa wyłączyć. O kurde, jaki Anim Dude. Dobra, to na początek postawię Anim Dude'a. Co to jest? To jest chyba dosłownie największa jednostka w grze.
Tu jeszcze takimi piorunami uderza. Kurde. Nawet tak mi się opylało. Potem ma takiego double strike'a. Dwa razy bije. O kurde, tylko on jest strasznie drogi. Co jest? Jego ostatni upgrade kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy? Jaki ja mam to nie wiem nazbierać? Tylko jednego da się postawić Scotta. Szkoda. Bo jakby się dało dwóch postawić na przykład, to no, bym wszystko niszczył. Dobra, ile chłop bije? Ale dopiero czwarta fala i mamy już połowę hajsu potrzebnego. I mniej niż połowę H P. Dobra, i ulepszamy Scotta. Jest na maksymalnym. Tak ogólnie to on bije z dwadzieścia osiem tysięcy na sekundę. To jest za mocne. Nie wiem, kto tę jednostkę stworzył, ale ten, kto to stworzył, chyba trochę przesadził z liczbami. O kurde. Dobra. Tak więc... Oj. Oj. Nie. Dobra, no. Okej, no. Ale dobra. Jeszcze na Endlessa szybko pójdźmy może. Albo spróbujmy jakąś słabszą rundę. No, spróbujmy jakąś słabszą rundę. Dobra. Dobra, to weźmy może o tak o.
Dobra, to teraz... No nadal weźmy tego Hellmoda, bo jest bardzo duża szansa na Corrupted Present, z którego jest szansa, że wydropi wam yy, ten It's Me. To jest jedna w sumie z najlepszych jednostek, bo no bije bardzo dużo. To co jest? Chłop się wywalił. Ty dobra, jak oni teraz włażą tam na górę, to oni się psują, czyli na plus dla mnie. Okay, i teraz ten Anim Dude ma takie hitboxy wielkie. Dobra. Najważniejsze jest, że ma duży zasięg i dużo bije. Gdyby było wszystko na odwrót, to byłoby źle. O, było tak, że dużo bije, ale ma mały zasięg, to byłoby słabo. Ale ważne, że ma to i to. <clears throat> Dobra, i jest Anim Dude na maksa. Dobra, teraz możemy w sumie włączyć autoskipa. <clears throat> Dobra, i widzowie, tak gdzieś może na siedemnastą czterdzieści jakoś tak będzie dzisiaj albo jutro live. Właśnie jest większa szansa, że będzie dzisiaj, ale no. Tak więc wpadajcie też na live'a. To w sumie zaraz będzie. Za jakieś pięć <laughs> minut. Dlatego od razu kończę odcinek i robię live'a.
Tak szczerze mówiąc, to chyba będzie mój najkrótszy, najkrótszy odcinek, bo on trwa jakieś piętnaście minut, może trochę krócej, a wszystkie moje odcinki trwają po godzinę. Tak więc teraz oglądacie najkrótszy odcinek. No i ten Anim Dude sobie bardzo dobrze radzi. Takich kurde tym młotem spłaszcza. O i boss. Ciekawe, jak szybko ten boss zginie. A jeszcze ten samochód tutaj leci od mafii Fazbera. Okej, on dopiero co z bazy wylazł, a już ma poniżej miliona. O nie, on tutaj skręcił. O nie. Dobra, raczej nam się uda, bo on jest za wielki i nie może wejść po schodach. Przez chwilę myślałem, że się wywali jak ten Nightmare Foxy, które tak kurde biegają i się cały czas wywalają. Dobra, no i dziękuję za oglądanie. To będzie dzisiaj na tyle. Pamiętajcie o zostawieniu lajka i suba. No i do następnego.